Dzień dobry, Cezary Andrzejczyk, to jest Biznes Focus. Dzisiaj o rynku Buy Now Pay Later, bardzo interesującym segmencie rynku płatności. Będę rozmawiał z moim gościem, którym jest Łukasz Dwulit, szef Klarny na region Europy Środkowo-Wschodniej.
Cześć, witam wszystkich. Dzięki za zaproszenie, Czarku.
Łukasz, to bardzo dynamicznie rosnący rynek. Posprawdzałem sobie trochę danych na temat tego, jak ten rynek rośnie w Polsce, no bo jesteśmy w Polsce, będziemy głównie skupiać się na Polsce, choć oczywiście zahaczymy też o globalną skalę Klarny. No i w Polsce wygląda na to, że przynajmniej według raportu CRIF, który dosyć regularnie raportuje, jak wygląda rynek pożyczkowy, rynek BNPL, za rok 23 wskazuje, że już 73% Polaków skorzystało z takiej metody płatności. Zakładam, że co najmniej raz. Czyli naprawdę ta tendencja jest wzrostowa, a przecież tych metod finansowania jest bardzo wiele, kiedy kupujemy w internecie. Jak sądzisz, z czego może wynikać tak rosnąca popularność tej metody akurat?
Wiesz co, wydaje mi się, że pomału Buy Now Pay Later staje się taką standardową metodą płatności, szczególnie młodej grupy osób, które szukają czegoś bardzo zdecydowanie bardziej elastycznego. To metoda, która pozwala im na pewno poznać, doświadczyć tego produktu, zdecydować, czy jest to coś, co chcą używać, co chcą zostawić. To również metoda, która pozwala im też zarządzać swoimi finansami. Do tej pory ona wymagała bezpośredniego gdzieś tam wyłożenia tej gotówki, tych pieniędzy z konta bankowego. Tutaj mają bardzo atrakcyjną możliwość finansowania, bardzo elastyczną możliwość finansowania, która pozwala im zarządzać swoim własnym budżetem, a przy okazji dokonywać zakupów tych produktów, które oczekują i które chcą. To również też, szczególnie w przypadku nas, w przypadku Klarny, budowanie tego community, to budowanie tego takiego fanbase'u, które ma za zadanie też oferować coś więcej niż tylko metoda płatności. To metoda, która ma nieść ze sobą jakieś dodatkowe value, które wydaje mi się na rynku polskim do tej pory nie miało miejsca, czy też banki do końca nie rozumiały, jak mogą, w jaki sposób mogą aktywować tą młodszą grupę, generację Z czy milenialsów właśnie poprzez wynagradzanie ich, czy to zniżkami, czy to jakimiś dodatkowymi <clears throat> produktami cashbackowymi, o których pewnie sobie też głębiej powiemy. Więc to powoduje bardzo duże zainteresowanie osób, które szukają po prostu czegoś więcej niż tylko metody, nie tylko metody płatności.
No właśnie, to jest, przypomnijmy dla wszystkich, którzy może na przykład nie słyszeli o tym wcześniej, będą nas oglądać. Buy now, pay later, kup teraz, zapłać później. Standardowo przyjęło się, że to jest 30 dni, czyli kupuję dziś i mam 30 dni na spłatę tego zobowiązania. Później w zależności od dostawcy płatności to może być rozłożone, obarczone odsetkami. Za chwilę do tego wrócimy, bo rynek jest dosyć niejednorodny. Warto o tym powiedzieć, że niektóre rozwiązania wrzucają konsumenta w kredyt konsumencki, niektóre nie. To jest bardzo ważne, żeby mieć świadomość jako kupujący. Natomiast teraz jeszcze zapytam cię o jakby technologię i bezpieczeństwo, no bo to też jest ważne. W większości tych metod wiemy, bo każdy pewnie co najmniej raz korzystał. Mamy sklepy typu Zalando i mnóstwo innych, gdzie przy finalizacji zakupu wybieramy metodę płatności. I mamy standardowe metody, karta, blik i płacimy teraz, lub mamy na przykład Klarnę, czy też innych dostawców płatności, którzy oferują rozwiązanie: dziś kupujesz, ale nie płacisz. Płacisz za 30 dni, czyli dosyć wygodne, tak jak powiedziałeś, a jeszcze w międzyczasie przecież można się rozmyślić, zastanowić, przemierzyć i okaże się, że wcale nie chcemy, czyli wtedy w ogóle nie zapłacimy. Czy uważasz, że tym głównym odbiorcą jednak jest młody konsument? Powiedziałeś o Gen Z, którzy no pewnie w internecie są mocno obecni, bo wiemy, jak ten rynek e-commerce się rozwija i pewnie większość ich zakupów to internet. Czy widzimy też, że gdzieś ta penetracja jest na poziomie starszych grup demograficznie? Jak wy obserwujecie? Jak w Polsce to się kształtuje?
Patrząc na pewno na naszą pulę klientów, znaczy to nie jest tak, że my się zamykamy na konkretną grupę, tak? Jakby to widzimy, że zarówno osoby starsze, jak i osoby młodsze oczywiście korzystają i też chcą doświadczać metod odroczonej płatności. Jednak no zdecydowanie widzimy tutaj największe zainteresowanie tej grupy dopiero wkraczającej do świata zakupowego, do świata e-commerce'u, osób, które zaczynają dokonywać zakupu, osób, które też nie do końca są przekonane do tych takich bardzo starego modelu bankowego, tak? Gdzie się idzie, otwiera jakieś mociężne konto, gdzie trzeba gdzieś tam coś podpisać, szukają rozwiązań płatnościowych, które dają im elastyczność, ale zarazem nie są to metody też oprocentowane czy obciążone jakimiś dodatkowymi kosztami. I myślę, że to jest tutaj też bardzo, bardzo kluczowe, no bo do tej pory gdzieś zrozumienie polskiego konsumenta, no to okej, jak chcemy odroczyć płatność, no to pewnie kredyt, pewnie jakiś kredyt konsumencki, karta kredytowa z roczną opłatą 500 zł, albo jakieś inne lichwiarskie dodatkowe koszta. W przypadku Klarny my nastawiamy się na to, żeby ten konsument nie był niczym dodatkowo obciążony, żeby on dokładnie spłacał to jaka jest jego wartość koszyka, a zarazem dajemy mu tą elastyczność właśnie poprzez odroczoną płatność czy możliwość rozłożenia tego na trzy równoległe raty. Więc to jest ta dodatkowa, ta nowa metoda, która wychodzi naprzeciw tego młodego konsumenta, ale znowuż, jeżeli mówimy o tym troszkę starszym, bardziej doświadczonym, to też jest metoda, którą widzimy tutaj duże zainteresowanie tej starszej grupy konsumentów, które na przykład lubią dokonywać zakupów w sklepach to troszkę wyższe, jeżeli chodzi o droższe zakupy, rozkładać je na równoległe raty i dodatkowo też cieszyć się z aplikacji Klarna, która no, agreguje to wszystko w jednym miejscu i tutaj znowuż adresujemy, mi się wydaje, bardzo duży problem, który ma miejsce na rynku e-commerce'owym w Polsce, czyli to doświadczenie post-purchase, czyli pozakupowe, tak?
Mhm.
Bardzo często Sklepy internetowe na rynku polskim kładą duży nacisk na promocję produktu, na jego w jaki sposób on jest wyświetlany na stronie danego sklepu, ale już potem ta informacja na zasadzie, gdzie jest ten produkt, gdzie go kupiłeś, w jaki sposób mogę go zwrócić, zareklamować, co mogę z nim zrobić, gdzieś trochę pomału się gubi. I to, co my też staramy się, na czym staramy się właśnie skupiać, to na tym doświadczeniu przed i pozakupowym. I to jest coś, na czym się bardzo mocno skupiamy, inwestujemy jako Klarna i w sam produkt tutaj na rynku polskim, tak żeby nie tylko i wyłącznie skupić się, ok, to jest ta metoda płatności na koszyku i fajnie zapłaciłeś sobie kartą Klarną czy jakimś blikiem, ale tutaj też chodzi o to, że co się dzieje po tym zakupie. To, że ten konsument w aplikacji jest w stanie zobaczyć, że ta paczka idzie do niego, to, że on jest w stanie zobaczyć wszystkie produkty, jakie on dokonał, ich zdjęcia i to jest to wszystko, co my staramy się agregować, dokładając im ten dodatkowy poziom zrozumienia jego doświadczenia zakupowego i to, w jaki sposób oni i co kupują i jak kupują.
O aplikacji jeszcze porozmawiamy, bo to jest całkiem ciekawy system, cały ekosystem rozbudowany rozwiązań. Uwaga, nie tylko dla konsumentów, z tego co rozumiem, ale również dla merchantów, bo wy współpracujecie i wspieracie też sklepy, które tych klientów chcą przyciągać. Aplikacja ma też, a więc wiele funkcjonalności, ale jeszcze na chwilę się zatrzymajmy przy tym kredycie konsumenckim i przy tym, jakie de facto rozwiązania rynek płatności odroczonych proponuje. No bo wszyscy, którzy z tych metod korzystali, wiedzą, że jest kilku dużych graczy. Jest PayPo, jest Allegro Pay, no mamy różne, różne, różne możliwości. Jest też Klarna. I chyba przy wielu dyskusjach na ten temat warto o tym wątku wspominać, że nie każde z tych rozwiązań jest takie samo. No i tutaj chciałbym cię zapytać, żebyśmy to mogli teraz doprecyzować, jak to działa. No bo okej, wchodzę, kupuję, widzę, że za 30 dni muszę zapłacić, tak? Czyli mam te 30 dni luzu, zakup mi się nie spodoba, okej, mogę go zwrócić, ale jeśli mi się spodoba i zatrzymam, to będę musiał zapłacić. To jakbyś mógł teraz w praktyce wyjaśnić, co się po tych 30 dniach dzieje w Klarnie, a co się dzieje przy niektórych innych rozwiązaniach, żebyśmy mieli świadomość i żeby też konsument mógł zrozumieć, jakie gdzieś tam kruczki się mogą tutaj kryć.
Jasne. To jest super pytanie. To jest coś też, co uważam, że bardzo często, bardzo wiele metod płatnościowych jest wrzucane do tego samego koszyka jako buy now, pay later, a w rzeczywistości z mojej perspektywy mamy dwa modele biznesowe. Jeden model to jest ten tak zwany kredyt konsumencki, model, który jest tak zwaną, nazwijmy to, wirtualną kartą kredytową, gdzie zwyczajnie masz ten nieoprocentowany okres zakupu, a następnie po nim jesteś opodatkowany, czy jesteś obciążony dodatkowymi kosztami. To jest model, który występuje w większości, jeżeli chodzi o rynek polski, czy na przykład o naszą konkurencję, gdzie ten konsument Po okresie 30 dni jest obciążany jakimś tam dodatkowymi opłatami wynikające właśnie z kredytu konsumenckiego. To też niesie za sobą szereg różnego rodzaju zdarzeń, raportowania do różnego rodzaju firm kredytowych, czy do właśnie tego wspomnianego BIK-a, bo jako jest to kredyt konsumencki, no to firmy, które go oferują, są zmuszone raportować to do BIK-a, a co za tym idzie, wpływa to w jakiś sposób, czy może to wpływać w jakiś sposób, jeżeli przychodzi nam wtedy, nie wiem, brać kredyt, kupować mieszkanie, kupować samochód, wtedy taki bank czy instytucja finansowa, która dokonuje za każdym razem decyzji kredytowej, aby sprawdzić zdolność takiego konsumenta, będzie widzieć te wszystkie zakupy kredytowe, które mają miejsce w przypadku właśnie.
Czyli może to oddziaływać na zdolność kredytową tego konsumenta.
Dokładnie tak. Jeżeli bank czy dana instytucja finansowa bierze pod uwagę, nie wiem, obciążenia związane właśnie z metodą Buy Now, Pay Later, w przypadku na przykład, nie wiem, takiego PayPo, takie obciążenie czy taki wpływ może mieć na takiego konsumenta, a to co też za tym idzie, bardzo często taki konsument nie do końca będzie powracał do takiego sklepu, czy będzie musiał na przykład zredukować swoje zaangażowanie, jeżeli chodzi o kupowanie, czy też na przykład bardzo często nie jest świadomy. To też jest bardzo ważny element, o którym myślę warto powiedzieć, że bardzo często ci konsumenci myślą, że o, fajnie kupię, dostanę, teraz nie spłacam, ale w rzeczywistości to zostawia ślad na jego raporcie kredytowym. No i oni nie są tego świadomi, a to nie do końca też jest to, co konsumenci oczekują. Jeżeli chodzi o nas, no to my tutaj stawiamy bardzo mocno na pełną transparentność i przede wszystkim na to, na nieoferowanie kredytu konsumenckiego. Z naszej perspektywy my chcemy, aby ten konsument był przede wszystkim zdolny na spłacenie tego zakupu czy tego buy now, pay later. Stąd też my w naszych algorytmach dokonujemy takiego assessmentu, aby nie dawać nadmiaru wszelkiego rodzaju zdolności kredytowych, co może mieć miejsce w przypadku biznesu, który zwyczajnie w świecie skupia się na zarabianiu na tym, tak? No bo jakby jeżeli jesteś w stanie zarobić dodatkowe pieniądze na spóźnionym pani Grażynie, no to jakby ten algorytm jest inaczej też dostosowywany, bo jest to dodatkowy stream dochodu dla danego rozwiązania konkurencyjnego. W naszym przypadku my nie chcemy w żaden sposób raportować tego do BIK-u. Jest to usługa bardziej finansowa, która po prostu skupia się na tych 30 dniach tego okresu, który chcemy dać naszemu konsumentowi, czy naszemu klientowi, czy fanowi Klarny właśnie, aby doświadczył tego produktu, czy żeby zarządził swoim budżetem w taki sposób, że niekoniecznie on musi zapłacić tego 2 marca, ale zapłaci za to 28, no bo wtedy będzie miał, nie wiem, przelew z pracy, czy po prostu wtedy czuje, że to jest jakby najlepszy moment na płatność. Więc to są te dwie różnice, jeżeli chodzi o O nazywanie produktów Buy Now, Pay Later, czyli te produkty, które są kredytem konsumenckim, wpływają na zdolność kredytową i te produkty, które w przypadku jak na przykład Klarny nie są kredytami konsumenckimi i w żaden sposób nie mają za zadanie wpływać na twoją zdolność kredytową.
Czyli mamy w ramach jednego segmentu de facto różne modele biznesowe. Z tego, co mówisz, wynika, bo jakby model, który wy przyjęliście i wy wdrażacie, co do zasady ma polegać na tym, że po 30 dniach, gdyby się zdarzyło, że konsument nie zapłaci, to nie dostaje od razu wysokich odsetek i wysokiego RRSO, tak dobrze rozumiem, tylko dostaje co, odsetki ustawowe?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dostaje odsetki ustawowe, jeżeli rzeczywiście nie zapłaci. No taki też konsument w pewnym momencie będzie miał ograniczony dostęp do Klarny, bo znowuż jakby zależy nam na pełnym zrozumieniu produktu. Nam nie zależy na konsumentach, którzy będą się spóźniać, czy nie będą w stanie być w stanie spłacać tych rzeczy. My dajemy możliwość tak zwanego freeza i przedłużenia tej płatności, jeżeli wystąpią jakieś, powiedzmy, zewnętrzna siła wpłynie na takiego konsumenta, ale tutaj oczywiście tak, no to jest jakby faktura, którą trzeba zapłacić, występują odsetki ustawowe, no i taki konsument prawdopodobnie nie jest idealnym konsumentem dla Klarny, więc jakby nasze podejście jest takie, że zrozumienie tego produktu, staramy się też ograniczać, jeżeli chodzi o liczbę kredytową, czy ten limit kredytowy, jaki dajemy, po to właśnie, aby w żaden sposób nie wprowadzać tego konsumenta w jakiekolwiek spirale finansowe, czy też bardzo często my jesteśmy wrzucani do jakiegoś worka, jako że Buy Now Pay Later napędza spirale kredytowe, gdzie w rzeczywistości to są bardziej te firmy, które skupiają się na zarabianiu na tym konsumencie, czy na monetyzowaniu tego konsumenta. I to jest dość gdzieś tam negatywny, powiedzmy, efekt uboczny tej bardzo rosnącej metody płatności.
Z tego wszystkiego, co mówisz, wynika dla mnie jasny obraz, że to jest de facto temat na oddzielny odcinek i moglibyśmy pewnie o tym jeszcze rozmawiać długo, ale chciałbym też porozmawiać chwilę, jakkolwiek ważne to jest i warto o tym pamiętać, zwracajmy po prostu uwagę, szukajmy informacji na ten temat, one są dostępne w internecie, która metoda, jakie ze sobą wiąże konsekwencje. Ale chciałbym teraz troszkę porozmawiać o aplikacji, bo waszą aplikację już korzysta dosyć dużo ludzi w Polsce, ponad 2 miliony. No i chciałbym przez chwilę porozmawiać o tym, co ta aplikacja daje. Oprócz tego, że możesz przez nią płacić za swoje zakupy w internecie. Z tego co wiem, daje też dużo więcej, bo działa jako taki trochę hub różnych płatności, które masz, ale pozwala ci również śledzić swoje zakupy w internecie, co się z nimi dzieje, gdzie jest twoja paczka i tak dalej. To jakbyś mógł teraz opowiedzieć troszkę o tym, jaki jest experience dla konsumenta, ale też dla merchanta, bo wiem, że merchanci też mają konkretne korzyści wynikające z tego, że działają z Klarną.
Tak, no <clears throat> to jest ciekawe, bo dla nas oboma grupami klientów to jest rzeczywiście i merchant, czy retailer, czy sklep e-commerce'owy, ale zarówno sam konsument, tak? I zaczynając tutaj od tego konsumenta, to co też tak wspomniałem pokrótce, to oczywiście to doświadczenie przed i pozakupowe, czyli możliwość zrozumienia całego swojego koszyka, czy całej swojej historii zakupowej w jednym miejscu, również z informacjami dokładnie, jaki produkt został kupiony, z zdjęciami, które jesteśmy w stanie agregować, a które do tej pory wiele instytucji finansowych na swoich tak zwanych statementach bankowych pokazują linijki: kupiłem coś w Lidlu, kupiłem coś w takiej marce odzieżowej, a w rzeczywistości często konsument, i bardzo to wynika też z naszych badań, że on po prostu chce zrozumieć, co kupił, gdzie kupił i czy może kupić to ponownie, tak? Jakby ponad 45% konsumentów kupiło rzeczy, które chce kupić ponownie, ale po prostu nie jest w stanie zrozumieć i odnaleźć ten dokładny produkt, który dawniej był zakupiony, bo ma po prostu informację, że kupił to w tym sklepie, ale już nie wie, co to był za dana rzecz, co to był za, nie wiem, koszula czy ten. Czy może chce też porównać ceny w innych sklepach. I to znowuż co daje możliwość Klarna, że na przykład daną koszulę, którą kupiłeś, czy nie wiem, skarpetki, które chcesz sobie zobaczyć, teraz kupić ponownie, ale może zobaczmy, czy są jakieś promocje gdzieś indziej, to nasz search, nasza porównywarka pozwala ci zobaczyć, wyróżnić dokładnie sklepy raz, które używają naszej Klarny i dwa, też porównać ceny i wybrać dla siebie ten najbardziej optymalny produkt. I tutaj dotykamy też elementu sklepu, tak? No bo wtedy sklepy są w stanie generować sobie traffic i ruch do swojego biznesu, no bo taki konsument już nie używa gdzieś tam Google'a, czy zastanawia się, gdzie to może kupić, tylko nagle jesteśmy w stanie pokazywać sklepy, wyróżniać te sklepy, które są atrakcyjnie cenowo, które używają Klarny, gdzie nasi konsumenci oczekują możliwości płacenia z Klarną, generować im ten ruch, generować im dodatkowych konsumentów, targetować tych konsumentów właśnie poprzez zrozumienie ich koszyka produktowego, poprzez ich lokalizację, co oni kupują i jak kupują. Tutaj też dotykamy oczywiście również naszych narzędzi, które pozwalają kontekstowo dobierać produkty naszym konsumentom.
Co to znaczy kontekstowo?
Na przykład na czacie jesteśmy w stanie mieć takiego konsjerża, gdzie właśnie również z wykorzystaniem AI dany konsument jest w stanie porozmawiać i dobrać sobie dany produkt, czy pod daną okazję, pod to, co on kupuje, też bazując właśnie na tej bardzo bogatej liczbie zamówień, które ma miejsce u nas w aplikacji i naszej tej ewaluacji. Czyli to wchodzimy na kolejny level zrozumienia tego konsumenta, już nie tylko agregujemy dane, ale rzeczywiście je wykorzystujemy i rzeczywiście też temu konsumentowi pomagamy i skracamy ten moment zastanowienia się, wyszukiwania, oferując mu rzeczy w najlepszej ofercie, w najlepszych cenach A przy okazji tutaj drive'ujemy ten traffic, drive'ujemy ten ruch, dajemy możliwość sklepom, które z nami pracują, akwizycji danych grup osób, czy też właśnie na przykład targetowania osób, które już powracają na te strony i oferowania im czegoś ekstra, tak żeby jeszcze tego konsumenta jeszcze bardziej lojalizować, jeżeli chodzi o sklepy i merchantów, którzy z nami pracują.
Klarna to największy gracz BNPL na świecie, bo sprawdziłem i jasno wynika, że 40 rynków i już ponad 80 milionów aktywnych użytkowników. Ty odpowiadasz za nasz region i dużo też podróżujesz i obserwujesz, zakładam, różne rynki, różne trendy, zachowania konsumenckie w różnych krajach. Jakbyśmy chwilę mogli zatrzymać się na naszym regionie, bo on jest bardzo interesujący. Mamy dużą Polskę, największą jakby w tym regionie. Ty też jesteś odpowiedzialny za rozwój Klarny w Czechach, na Węgrzech, na Słowacji i to są rynki, które często się porównuje do siebie, chociaż one są mniejsze niż Polska. Jakie różnice widzisz, jeśli w ogóle, między tymi rynkami, jeśli chodzi o konsumentów, to jak kupują, jak się zachowują, ile wydają, jaka jest ich świadomość i jak oceniasz potencjał jeszcze wzrostowy właśnie tego rynku w tym obszarze?
Przede wszystkim jest kilka takich elementów w ogóle wyróżniających nasz region CEE, jeżeli chodzi o pozostały zachód Europy, czy też same Stany. To na pewno niższa penetracja kart, tak? I to jest bardzo duży odsetek dostaw za pobraniem, jeżeli chodzi na przykład o takie rynki jak Rumunia, Słowacja, Rumunii, tak, Rumunia, Słowacja czy Węgry.
O Rumunii zapomniałem.
To jest bardzo duży odsetek, jeżeli chodzi o przesyłek za pobraniem. To też wynika właśnie z tego, że ten e-commerce jest cały czas na bardzo początkowej fazie i ten zaufanie konsumenta, jeżeli chodzi o nowe strony czy nowe biznesy, jest jeszcze relatywnie niskie, a to też powoduje, że właśnie oni bardzo często chcą najpierw zobaczyć, że ten kurier przychodzi z paczką do drzwi. I to, co fajnie adresuje Buy Now Pay Later, to na pewno to, że okej, teraz już nie musisz czekać na kuriera, teraz możesz sobie zamówić przez tą stronę, nie musisz nawet płacić temu kurierowi w momencie, kiedy on przychodzi za tą paczką, a bardzo często jest też tak, że on przychodzi i mówi: dobra, to teraz musisz zapłacić mi te 200 euro, tak, czy tam, nie wiem, 200 koron czeskich. A w realiach jest tak, że ty chciałbyś otworzyć, zobaczyć, czy tam nie ma cegły, nie wiem, nie ma jakiegoś rzeczy, którą nie zamówiłeś. No teraz jesteś w stanie właśnie to, co pomaga, to, co widzimy bardzo szybką zainteresowanie Buy Now, Pay Later, jeżeli chodzi o konsumentów, to, że oni są w stanie najpierw odebrać ten produkt, zobaczyć, poznać, zbudować to też zainteresowanie czy lojalizację, jeżeli chodzi z danym sklepem i dopiero podjąć decyzję. Także ta elastyczność się jeszcze bardzo, bardzo mocno zwiększa.
Gdzie na przykład jeżeli chodzi o rynki zachodnie, to na pewno tutaj mówimy o metodach płatności rozłożenia w trzech, w czterech ratach. Tam ta penetracja kart jest większa, ale jest na przykład mniejsze, jest bardzo duże, jest mniejsze zainteresowanie samym kredytem czy kartami kredytowymi, o których właśnie
Mówisz, ta penetracja kart, masz na myśli, że po prostu ludzie na tamtych rynkach częściej płacą kartą wciąż niż u nas.
kartą debetową niż na przykład versus my i też na przykład nie są zainteresowani otwieraniem wysokokosztowych kart kredytowych, czy właśnie tych kredytów konsumenckich, które mają miejsce na ten, a są w stanie bardzo łatwo rozłożyć to w trzech, czterech ratach, jeżeli chodzi o Klarnę, więc to są te dwie zdecydowane różnice. To, co my widzimy też jako cały region, czy samą Polskę, to jest trzycyfrowy wzrost. To jest bardzo, bardzo, bardzo agresywny wzrost, jeżeli chodzi o rynek. Cały czas widzimy dużą pojemność, jeżeli chodzi o możliwości samego e-commerce'u i to, w jakim kierunku nasz e-commerce, czy e-commerce ogólnie regionu zwiększa. Patrząc na pozostałą część Europy, w raportach widzimy raczej bardziej stagnację, a tutaj ten region cały czas bardzo szybko, bardzo, bardzo mocno rośnie. Jest to też duża digitalizacja, czyli przechodzenie z tego brick and mortar, z tych fizycznych, offline'owych sklepów właśnie do świata online, <clears throat> do tej dużej wygody, którą daje ci oczywiście e-commerce, który dostarcza paczkę pod twoje drzwi, pod twój adres.
Na koniec zapytam cię, jak widzisz Klarnę w Polsce za kilka lat? No bo tak naprawdę to dopiero 3 lata. Dopiero i aż, bo przez 3 lata, jak wiemy, na tym rynku może się wydarzyć bardzo, bardzo dużo i wydarzyło się dużo. Zdołaliście już tych klientów sporo pozyskać i gonicie tych największych na rynku. Już jesteście pewnie w top 3, jeśli chodzi o aktywnych użytkowników. Powiedz, jak widzisz Klarnę w tych kolejnych latach i na co będzie trzeba postawić, żeby no, iść w kierunku lidera?
Super. Wiesz co, na pewno nie widzimy żadnych obiekcji przed tym, żeby rosnąć bardzo, bardzo szybko. Dla nas kluczowe będzie to, żeby nie być postrzeganym tylko jako taki buy now, pay later. To jest cała dodatkowa gama usług, czy to naszej aplikacji, czy to dodatkowego wynagradzania konsumenta, afiliacji, czyli drive'owania tego trafiku. Chcemy być tym ekosystemem, tym growth partnerem dla sklepów, a zarazem tą metodą, tym one-stop solution, czy tym ostatnim takim punktem wejściowym dla konsumenta, który kiedy myśli o robieniu zakupów, który myśli o wyszukiwaniu produktów, myśli o Klarnie, bo to jest to miejsce, gdzie on rozpoczyna tam swoją przygodę, czy angielszczyzną mówić journey, tak? Żeby wyszukać produkty, czy dokonać zakupu. Klarna to też w Polsce to też Pay Now, czyli bezpośrednie od razu płacenie, to oczywiście odroczona płatność 30-dniowa, to też Pay in Three, czyli zapłacenie w trzech równoległych ratach. To jest ten wachlarz usług, który my tu oferujemy. Nie chcemy tylko i wyłącznie skupiać się na jednej czy na drugiej metodzie, a raczej być ekosystemem, który pozwala drive'ować ten traffic i drive'ować to najlepsze doświadczenie zakupowe z wykorzystaniem AI naszych produktów temu właśnie konsumentowi, więc widzimy siebie na pewno w roli zarówno lidera, jeżeli chodzi o Buy Now Pay Later, ale też w roli takiego narzędzia zakupowego, które będzie tutaj współegzystowało z innymi metodami płatności i będzie bardzo, będzie bardzo szybko rosło.
O dynamicznym wzroście, o meandrach rynku płatności odroczonych opowiadał dzisiaj Łukasz Dwulit, szef Klarny na region CEE. Bardzo Ci dziękuję, że byłeś u nas w studiu i w moim programie. Jeśli chcecie oglądać takie rozmowy i chcecie dowiadywać się więcej na temat tego, co ważne dla konsumentów, dla inwestorów, dla przedsiębiorców, to koniecznie oglądajcie Biznes Focus i telewizję biznesową. Dzięki, do zobaczenia.